Gonitwa trzecia rozegrana zostanie na dystansie tysiąca metrów. Jest to bieg dla dwuletnich koni drugiej grupy, czyli takich, które w pierwszym roku swoich startów nie zwyciężyły w żadnej gonitwie. Z numerem pierwszym pobiegnie Almanzor, dosiadany przez Wiaczesława Szymczuka, dwójka Brusznica pod Michaiłem Pietriakowem, trójka Tempra pod Wojciechem Ryniakiem, czwórka Jubil pod Piotrem Słobodzianem, numer pięć to Ustka pod Mirosławem Pilichem, szóstka brytyjskiej hodowli Lublin pod Rumenem Panczewem, numer siedem Excellent pod Romanem Maciejakiem i numer osiem Judykana pod Tomaszem Kluczyńskim. Klacze poniosą pięćdziesiąt sześć kilogramów, zaś ogiery pięćdziesiąt siedem. Są jeszcze wprowadzeni do maszyny startowej Almanzora. Ojcem Almanzora jest Jay, a matką klacz wysokiej półkrwi Amandina, bardzo szybka klacz, która podobnie jak Almanzor trenowała, była przygotowywana do wyścigu przez Małgorzatę Łojek. Wszystkie konie są w maszynie i ruszyły. Tempra na prowadzeniu, ale w dalszym ciągu walka jednak o pierwsze miejsce. Walka o prowadzenie, odpadła już Brusznica i Excellent. Na prowadzeniu jest Jubil. Dużym kołem idzie Almanzor, a między nimi galopuje Ustka. Jubil wyprowadza na prostą. Jubil, Jubil jest pierwszy, ale atakowany przez Judykanę. Jubil, Judykana i Almanzor. Jubil, Judykana i Almanzor. Jubil, Judykana. Judykana wysuwa się na prowadzenie. Judykana, Judykana z Jubilem. Judykana, Jubil. Jubil, druga jest Judykana i naciskają od pola Lublin i Almanzor. Jubil, Jubil z Judykaną, Jubil, Judykana, Judykana wysuwa się na prowadzenie. Judykana, Judykana będzie pierwsza, Judykana z Jubilem. Judykana, Jubil, Judykana, Jubil, pierwsza jest Judykana, drugi Jubil, trzeci Lublin, czwarty Almanzor i piąty Excellent.